Rozpoczynamy drugą serię biegów dwuboju chłopców.
Łokcie! Ącki łokcie!
I poszedł! Dawaj, Ącki!
Trenerów prosimy o niechodzenie po trasie biegu. A ja przypomnę, że w klasyfikacji dwuboju zwyciężyła Laner Daria, drugie miejsce zajęła Borkowska Lucyna, trzecie Stelmach Alena.
Mocno! Dawaj śmiało!
Ale dobrze, że wszedł mocno.
Tylko niech on to jeszcze wytrzyma, ej.
Wytrzyma, no ja... No, wytrzyma.
Taką wąską ulicą ścieżkę. Musi wytrzymać.
Na pewno wytrzyma.
Nie ma wytrzymać, walczy o czas.
Dawaj, Ącki!
Gdzieś ty, tata? Gdzieś jak chłop podskacze takiego gościa sobie obok, nie? Gościu biegnie, a drugi mu taką nogę włoży.
Ale tam był problem z tym wrzucaniem, nie wiem, tam chyba dwójka była tak kiepsko się wkładała.
Dawaj, dawaj, walczysz do końca, jeszcze jedną! Dawaj, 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 do przodu! Dawaj, do końca, dawaj, dawaj, dawaj!
Mocno! Dawaj!
Piotrek, żebyś go widział!
Ostatnie już! Dawaj, Patryk!
Zawodnicy pokonali połowę dystansu, pozostało jeszcze 500 metrów.
Dawaj, Marek! Dawaj, Marek!
Marek, dawaj! Gol, gol! Kuba!
Gdzie on jest? Dawaj, Ącki!
Zawodnicy biegnący w serii drugiej podążają do mety.